Żyjemy jednak w tym świecie takim mocno wizualnym i obraz jest czymś mocno chwytającym za serce i wydaje mi się, że on może jeszcze wzmacniać ten przekaz muzyczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
I stąd też właśnie te ambicje i aktorskie, i reżyserskie, i producenckie, bo to jest też taki świat, który ja jeszcze nie do końca odkryłam, a który mnie bardzo, bardzo, bardzo pociąga.
Mhm. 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 Mówisz o takiej subtelności na obrazie, o takim poruszaniu serc. Co byś chciała poruszyć? Które struny u odbiorcy?
Wydaje mi się, że ja chciałabym dotrzeć do ludzi, którzy powiedzą sobie: ja mam tak jak ty.
Mhm.
Wydaje mi się, że muzyka i film są takimi rodzajami medium, które może pomagać w bardzo nieoczywisty sposób. Możesz opowiedzieć historię, która jest historią twojego życia albo historią czyjegoś życia i poruszyć bardzo wiele takich czułych strun u widza czy u słuchacza. I to też sprawia, że nie czujemy się na tym świecie sami, że czujemy, że ktoś inny mierzył się z podobnym problemem, ktoś inny odczuwał świat otaczający nas w podobny sposób.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że ta taka misja i kina, i twórczości wszelakiej jest mocno szeroka, ale dla mnie osobiście bardzo ważne jest to, żeby ludzie nie czuli się samotni, żeby ludzie nie czuli, że w jakiś sposób doświadczają czegoś, czego nikt inny na świecie nie rozumie, czego nikt nie doświadczył.